Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór.
Witamy serdecznie na gali rozdania Mieteł 2007. Dzisiejszego wieczoru będziemy przyznawali Złote Mietły 2007 w poszczególnych kategoriach.
Kategoria pierwsza.
Latynoamerykańskich szaleństw. Zobaczmy fragment Que pasa, co się stało.
Cieszylios sios z bachoros.
Jesteśmy z ciebie dumni, synu.
Fajnos dziewuszkos, toć by tak chciejos bachoros.
Urocza narzeczona. Mówiąc szczerze, zazdroszczę ci, synu.
Pasztetos z debilos?
Czyż nie wyglądają razem uroczo?
No.
No.
Myślejos, gdzie utknejos bachoros, gadajos o kartonos?
Musimy zastanowić się, gdzie zamieszkają nasze pociechy. Czy rozmawialiście już o tym?
Chałupos malutos. 15 kanałos, sześcioros wychodkos, tri karty. Kak znajdziejos kanałos dla wronos? Góros ziejos, kanałos Zofijos.
Domek mamy mały. W sumie co to jest 15 pokoi, kuchnia i 6 łazienek. 3 korytarze. Ale sądzę, że znajdzie się miejsce dla naszych gołąbeczków. Najwyżej zajmą pokój Doni Zofi, a ją zakwaterujemy na strychu.
Kak Alfonso Olson, kak gadajesz, Lola, kak to mojos chałupos.
Dla Alfonsa wszystko, ale przypominam ci, Lolu, że to mój dom.
Stopos bardziejros! Pablo uchajtes, środkos architektos rynko, kak łapówkos dużos?
Przestańcie się kłócić. Pablo, słyszałem, że zaprojektowałeś kolejne centrum handlowe. Pewnie zgarnąłeś pokaźną sumkę.
No.
O.
Kaki taki pasztetos, kaki niczyjos, będziejos miejos góros łapówkos, kak ja ciebie kochajos.
Jesteś taki piękny, taki mój. Będziemy mieli mnóstwo pieniędzy. Będzie nam tak dobrze razem. Tak bardzo cię kocham.
Nie hajtnejos się z Andreos!
Nie ożenię się z Andreą.
Nie lubiejos Andreos! Lubiejos princesos, hajtnejos się z nios!
Nie kocham jej. Kocham princesę i z nią się ożenię.
Jejos to ciajos Alfonsos lubiejos. Znajdzios robotos i nażrejos nasos.
Ja też go, to znaczy Alfonsa kocham. Znajdę pracę i utrzymam nas. On i nikt inny się nie liczy. Oddałam mu całe serce, odejdziemy razem i razem umrzemy.
Antonio, fa caldo!
Antonio, gorąco mi.
Nesti?
Napij się herbaty.
Kako takos możnos, ke hambios, Pablo dos mordos gadajos, ke nachos bajoros.
Co on robi, Pablo? Zrób coś, powiedz coś, to nasza córka.
No.
No. Mimo przeciwności lasu, to znaczy losu, będą razem aż po grób. Napisy.